Nic nie wskazywało na to, że tego dnia będzie szansa na jakąkolwiek sesję. Niebo było zasnute gęstymi chmurami, nawet kształtów chmur nie było. Jednolite niebo. Parking do plaży Skagsanden znajduje się przy drodze E10, przy samej ulicy. Zjeżdżamy i tutaj dosłownie kilka kroków jesteśmy na plaży. W drodze do domu pogoda zaczęła się zmieniać. Co jakiś czas otwierało się niebo, przez dziury w chmurach padały niesamowite promienie światła, co chwilę śnieżyca, deszcz, słońce. Coś niesamowitego. Jesteśmy na plaży Flakstad. Fotografujemy góry w tle. Mamy przypływ, więc woda trochę wysoko, ale mamy niesamowite światło. Cała góra w słońcu. Tutaj mamy cień, coś wspaniałego. W kompozycji będziemy chcieli uchwycić tę skałę po prawej i oświetlone góry w tle. Fotografujemy nisko, blisko skały, uważając, żeby nie zalała nas fala.
Ok. Dobra, czyli zaczynamy tutaj od wyprostowania horyzontu. Korzystamy tutaj z linijki. I tutaj będzie mi bardziej odpowiadało tak naprawdę przycięcie pionowe, żeby skupić obserwatora na tej skale na dole i na skałach w tle i tym niesamowitym falom, które nam się tutaj udało złapać. Coś takiego. Ok, teraz zajmiemy się górą. Generalnie przyciemnimy trochę zdjęcie. Zwiększymy kontrast, tak żeby wyciągnąć to niesamowite niebo, które tam wtedy było. Trochę wyciągniemy cienie. I teraz skupimy się na dolnej części zdjęcia. Zrobimy to dzięki filtrowi połówkowemu. Nakładamy go równo z horyzontem. No i możemy spokojnie rozjaśnić z powrotem ten dół. Gdzieś tyle. Ok. Może jeszcze zwiększymy trochę kontrast. Tutaj wystarczy. I teraz będziemy chcieli się zająć samą tą skałą na dole. Więc korzystamy z filtru okrągłego. Zaznaczamy sobie tą skałę. Zwiększamy jasność. Pamiętajmy tylko, żeby odwrócić ten filtr. Teraz może dostosujmy go jeszcze trochę bardziej do wielkości tego kamienia.
Ok. Zwiększamy mocno kontrast, żeby wyciągnąć detale w tym kamieniu. Wyciągniemy trochę cienie i obniżymy trochę biele, żeby ten kontrast wzmocnić jeszcze bardziej. No i tyle nam to powinno wystarczyć. Sprawdźmy jeszcze teraz korektę obiektywu. Ok, usuwamy aberracje chromatyczne. Samą korekcję obiektywu tutaj możemy zostawić. To wycięliśmy środek, więc tutaj jakby te dystorsje nie wpływają mocno na to zdjęcie. Teraz podciągamy sobie trochę, wyostrzamy to zdjęcie z altem, zmniejszamy maskę tak, żeby działało nam tylko na te najmniejsze detale. Myślę, że tak wystarczy. Tak jest przed wyostrzaniem, tak jest po wyostrzeniu, także widzimy, że te detale tutaj, ten mech, który tam rośnie na tych skałach, nam fajnie wyciągnęło. I teraz tak, będziemy chcieli nałożyć delikatną winietę na całe zdjęcie, tak żeby skupić wzrok znowu na tym kamieniu, na tej górze i na tych falkach tutaj wokół tej skały. I na koniec delikatnie ochłodzimy to zdjęcie. Zdecydowanie lepiej to wygląda.